Pokazuję tu rzeczkę, w której można się kąpać. Jest to rzeczka bardzo, bardzo czyściutka. Taka woda jest praktycznie tylko w górach. Powstało tutaj takie kąpielisko małe. Przyjeżdża tutaj w porze popołudniowej bardzo wiele ludzi i turystów spragnionych zażyć kąpieli we wodzie. Proszę popatrzeć, rzeczka, tam malutki wodospadzik. Jest tu bardzo pięknie. Nieopodal widać nową autostradę, która też się bardzo, bardzo pięknie prezentuje. Na razie powietrze jest tu jeszcze bardzo czyste, ponieważ autostrada nie jest oddana do użytku. Można tu przyjechać, wypocząć na łonie natury, dużo zieleni. Jak widać, tutaj właśnie pokazuję miejscowe krajobrazy. Tu na to kąpielisko można przyjechać, jadąc od Sędziszowa w kierunku Wolicy i Boreczku. I już, gdy przejedziemy autostradę, dojrzymy na własne oczy to małe, ale jakże urokliwe kąpielisko Boreczek na rzece Potok Bratkowski. Teraz jest bardzo piękna pogoda, więc zachęcam urlopowiczów, turystów do przyjeżdżania tutaj. Plaża też jest bardzo duża. Na razie jeszcze trawka jest na niej, ale myślę, że turyści wydepczą tą trawkę i będzie piasek. Ale piasku też, jak widać, tutaj nie brakuje. O, tu w korycie rzeki jest oto takowy piasek. Głębokość nie jest bardzo duża, około 50, 60, 70 centymetrów. Także jest, myślę, bezpiecznie. Także jeszcze raz zapraszam na kąpielisko Boreczek.